Gotowi na zajęcia? Jak tam u Was weekend minął? Ja dzisiaj przygotowałam dla Was taki temat. Zobaczymy, czy będzie nas więcej, czy nie, ale to sobie będzie już ktoś docierał. U nas jeszcze niedziela. No właśnie. U nas już poniedziałek, 6 rano. Także pięknie. Dzisiaj, słuchajcie, chcę z Wami porozmawiać na temat struktury kreatywnej i później zrobimy sobie praktykę i recode na koniec. Więc będzie taka intensywna lekcja. I też mam taką inspirację, bo i nie wiem, czy też macie tak, że czasami spotykacie się z kimś i jakby nic się nie zmieniło. Wszystko jest to samo. Ktoś chce coś zmienić. Cześć, dzień dobry. Ktoś chce coś zmienić od lat i jest zawsze tak samo. I to same historie się słucha. I nie dość, że słuchamy tego samego, to wiemy, że ta osoba chce to zmienić na przykład i jakby jest ciągle to samo. To jest bardzo ciekawe, prawda? No i właśnie tym się tu zajmujemy, żeby tak nie było. Żeby tak nie było. I o tej strukturze kreatywnej jest bardzo ważne, tak samo albo jeszcze gorzej, dokładnie. I to nie chodzi o to, że coś jest nie tak z tymi osobami. Wow, 12 w nocy. To pięknie. To dobry sen będzie. <laughs> I to nie o to chodzi, że coś jest z nami nie tak, tylko tak właśnie działa nasza świadomość. I ja za każdym razem, jak na przykład na coś takiego trafiam, to sobie tak uświadamiam, że ta wiedza, bez tej wiedzy po prostu jest tak trudno cokolwiek zmienić, bo nie jesteśmy świadomi, czego nie jesteśmy świadomi, po prostu. I bardzo często bierzemy to personalnie, bardzo często myślimy, że coś jest z nami nie tak, albo że coś jest po prostu nie tak. I ja tutaj dzisiaj napisałam taki temat: struktura kreatywna, dlaczego pewność siebie, na przykład, bo to nie chodzi tylko o pewność siebie i to, jacy jesteśmy, nie ma nic do procesu kreatywnego, struktury kreacji. I my uczymy się tu po pierwsze to oddzielać i rozumieć, że kreacja nie ma nic wspólnego z tym, jacy jesteśmy. I teraz będziemy to pogłębiać i na czym to polega. I wtedy właśnie zaczyna być łatwiej tworzyć, wtedy właśnie zaczyna być, nie mamy tego oporu. I było nawet takie doświadczenie, może słyszeliście o tym albo nie, na dzieciach, jeśli chodzi o test matematyczny.
I one były z różnych krajów. I na przykład była sytuacja właśnie, że dzieci ze Stanów Zjednoczonych, z tego co pamiętam, były bardzo pewne siebie. Miały takie wpojone, pozytywne myślenie. I one myślały, że są najlepsze w tym teście matematycznym i że są po prostu najlepsze, a dzieci z Korei znowu były bardzo niepewne siebie. I oczywiście stało się tak, że te dzieci z Korei wygrały, a te dzieci ze Stanów były najgorsze, więc tutaj też pokazujemy to, że rzeczywistość jakby sama weryfikuje to, jaka jest kreacja, tak?
Jeśli podoba Ci się moja praca, proszę polub i zasubskrybuj mój kanał i pisz, jeśli masz jakieś pytania, zawsze odpowiadam, jestem tu dla Ciebie.
Więc żeby pamiętać, że nie ma znaczenia, jacy my jesteśmy, ale co chcemy stworzyć, żeby o tym pamiętać. I to, co my tutaj też robimy, to jest dla naszej nieświadomości, która potrzebuje czuć się bezpiecznie z tym, co tworzymy. Bo właśnie o tą nieświadomość chodzi. Jeżeli my nie jesteśmy w ogóle świadomi, jak funkcjonujemy, jakie rzeczy mogą nas zatrzymać, jak to wszystko działa, to bardzo często ludzie wpadają w nieświadomość, próbują coś z tym zrobić i w ogóle zapominają o tym, co chcą stworzyć. I my się tu uczymy po prostu jak na siłowni zmieniać to skupienie, bo skupienie tak naprawdę nasze tworzy to, co chcemy. Tylko zazwyczaj to jest to skupienie właśnie pod spodem, o którym mało kto wie i rozumie. Więc kreacja jakby sama w sobie nie ma nic do tego, jak my się czujemy. I tak jak są czasami, mówi się o musisz mieć jakieś kody obfitości i tak dalej, to są po prostu tak jakbyśmy szli na kurs i będziemy mieć kurs obfitości czy kodów obfitości i będziemy mieć nadzieję, że będziemy mieć pieniądze. No to tak nie działa, tak? Rzeczywistość działa tak, że jeżeli coś robimy, dajemy wartość, bo pieniądze to jest miara wartości. Jeżeli dajemy jakąś miarę wartości komuś, ktoś chce za to zapłacić, to tak działają na przykład pieniądze, czy jako inwestycja. Więc tu uczymy się naprawdę widzieć rzeczy, jakimi są i tworzyć je, jeśli chcemy, tak? Czyli na przykład co robimy, żeby mieć pieniądze, jeżeli chodzi o pieniądze. Więc tutaj nie ma nic też właśnie poczucia obfitości na przykład do tego, tak? Bo ktoś się może czuć biedny i mieć pieniądze. Znacie takie osoby, które na przykład nie chcą wydawać, boją się wydawać, a mają dużo pieniędzy? I na odwrót też, że czują się bardzo obfite, a wydaje się, że nic nie mają, tak? Więc zauważamy to, że to, co kreujemy i to, jak się czujemy, to są dwie oddzielne rzeczy.
Więc możemy się właśnie czuć biednie i mieć dużo pieniędzy i na odwrót. I tak jak na przykład pieniądze są miarą, tak samo centymetr, godzina jest miarą i godzina czy centymetr nie powoduje, że się czujesz szczęśliwy, tak? Czyli my nadajemy znaczenie temu. Więc żeby pamiętać, że to, jak się czujemy, po prostu nie ma nic wspólnego z tym, co kreujemy i oddzielać to. I teraz jakie są takie ważne rzeczy, które trzeba pamiętać przy kreowaniu i jak to wszystko działa? Czy jeżeli popatrzymy na przykład na muzyków albo artystów, albo chcemy coś ugotować nawet, tak? To jest pewna struktura kreacji. I na przykład muzyk ma jakiś proces, który powoduje, że tworzy muzykę. Tak samo malarz, tak? Tak samo właśnie kucharz, tak samo budowlaniec. I cokolwiek tworzymy, jest jakiś proces kreatywny. I właśnie tym się zajmujemy i uczymy się zmieniać to skupienie, żeby tworzyć. Żeby nie wpadać w te nasze nieświadome rany i myśleć, że coś jest z nami nie tak, bo to nie ma nic do tego. I pamiętajcie, że to, co my tworzymy, to jest też tak, że to nie musi istnieć. My jesteśmy cały czas w twórczym procesie i jesteśmy twórcami i na przykład filmy nie muszą istnieć, tak? Nie muszą istnieć obrazy, nie musi istnieć muzyka, sport nie musi istnieć. My jesteśmy naprawdę twórcami, twórczą energią, która po prostu tworzy coś. I te wasze wybory tak samo nie muszą istnieć. Nie musimy mieć więcej pieniędzy niż potrzebujemy, tak? Możemy po prostu żyć, ale my chcemy tworzyć, to jest naturalne w nas. I to, co chcecie tworzyć, nie musi mieć powodu, po prostu, bo to tworzycie i właśnie nie ma tego powodu, bo właśnie muszę coś naprawić, to to jest też prawdziwy ten wybór, tak? I nie ciągniemy za sobą tego, w cudzysłowie, powodu. Więc tworzymy, bo kochamy, bo mamy taką potrzebę po prostu. A nie dlatego, że musimy coś zrobić. I to jest ta nasza moc kreatywna, którą każdy z nas ma. I to jest to, co dzięki czemu tworzymy cały czas to, co kochamy. I są główne, jakby jest przepis na to, jak się tworzy, jak się kreuje to, co chce. Jest to dość proste, ale w jakiś sposób czasami nie możemy tego zrobić.
I pierwsza rzecz to jest zawsze wiemy, co tworzymy. Jeśli nie wiemy, co tworzymy, pamiętacie, co się dzieje? Odtwarzamy w kółko to, co nasza nieświadomość już zna. Czyli jeżeli chcemy żyć, tak jak dawałam taką metaforę ostatnio, jak piłkarze są, tak, jest ławka rezerwowych. To jeżeli chcemy żyć jako ławka rezerwowych, tak jak ludzie na ławce rezerwowych, możemy tak żyć i zawsze w nieświadomości mamy pewne schematy, będziemy je zawsze odtwarzać. Ale tutaj chcemy tworzyć świadomie. Jeżeli chcemy tworzyć świadomie, zawsze wybieramy. Dlatego zawsze robimy wybory, żeby być już w orientacji tej, która jest właśnie kreatywna, nie w strukturze nieświadomości, o której właśnie teraz będziemy tak głębiej jeszcze rozmawiać. I zawsze wiemy, co tworzymy.